Yo, siemanko, z tej strony Szymon, a dzisiaj mam kolejny odcinek z Roblox. Mówię tak dziwnie, bo mam aparat na buzi, taki aparat po prostu. A w dzisiejszym odcinku będziemy grali sobie w Pet Simulator X. Będziemy robić jakieś trady, ja też wam powiem, że dość długo gram w tą grę. Więc szybko wejdźmy na grę. Dobra, jesteśmy. Dobra, jak jesteśmy. Ogólnie jest to pierwszy odcinek taki z pełnej gra, więc moje pety wyglądają tak. Mam tu dość dużo ekskluzywów, a mój najlepszy pet to 40T, najlepszy hardcore mode to jest właśnie pet. Oczywiście pet to był, jak to się nazywa, 41K, a dzisiaj też będziemy właśnie robić trade. Więc zacznijmy. Może trade na początku. Na początku z Catrix 12. Możecie wysłać dla mnie invite do banku, mój nick to SusAmogus 3334. Teraz macie tu mój bank. O, czekajcie, bo robię trade. Za super kata dzisiaj się tradujemy. Za tego mogę ci dać. Pociska. Chcesz? Albo za dwa. Ej, ty, jak to się zgodzi? Ej, nie, zgodził się, bo to jest HC pet, tak? Tak, HC, super. Ej, widzowie, cieszę się bardzo, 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 bardzo. Łapka w górę. Ten film będzie trwał 10 minut, coś około tego. Mam 88 milionów gemów. Wpadajcie na odcinek, który też był dzisiaj. A filmików dziennie będę robił dwa filmiki dziennie. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, bo lecimy po pierwsze 30 subskrypcji. Na 30 subskrypcji powiem, jak się nazywam. Znaczy powiem, jak się nazywam. Ile mam lat, no. O, tak może lepiej. O, z tym kolczajki. Się wytradujemy. Kolka.
Kolacik. Kolacik. Okej. Bo kolacik. Mogę zrobić test, bo kolega. Dobra. Ja mu zrobię the company for the best bank was 1 5. Nie, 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 byłem. Ty. VIP jest otwarty. A jakim cudem? Mogę rozwalać? Nie, nie mogę, ale nie wiem, czemu VIP jest otwarty. Ej, wiecie może? Bo ja VIPa nie mam. Zobaczcie, napiszę coś na czacie, napiszę mu VIP, gdzie napiszę, napiszę. I zobaczcie, nie mam VIPa. A VIP player has joined the game rating, suma 10. No to on ma, a ja nie mam. I dobra, z tym typem chcę się wytradować. Someone. Okay. Some one. Someone. Czemu someone odrzuca? Zróbmy coś. Odrzucił, nie wiem czemu. Dobra, na razie mnie. Czemu mi się wpisał sell? Ale właśnie, czy mam coś w Dark Matter? Petach. Nie mam nic, a mam nadzieję, że mogę jakieś pety zrobić. Mogę zrobić tego. Nie wiem, zrobię. Nie wiem po co, ale zrobię. Tak to jest słabe pet jest. O! Z tym typem. Jak on się nazywa? Nie wiem. STK, dobra. Dobra, wejdę z tej. Nie tu, nie tu. STK. STK Gaming 2. O, kapibara. Ja nie mam kapibara. Dobra, ja nie mam kapibara. Nie mam kapibara w ogóle. Mam tu nową deskę. Też. 15B, kolacik.
Dobra, zróbmy z nim trade'a. Golden. Party card. I ten. Ej, nie, już chciałem, że free, ja co ja robię? Nie, nie chcę. Co jest? Za 250 milionów? Szymek 1 0. 3. 1. Szymek, Szymek, Szymek. A, wyszedł z serwera chyba Szymek. No, wyszedł z serwera. A nie, jest tu. Szumek, no ja wpisuję Szymek. Mykinek. O, Szumek 10. Konto 250 milionów gemów prawie to się bardzo opłaca. I to bardzo. Bo party karty są prawie że po 1 bilion. Nie wiem, nie wiem. Ogólnie mam dwie deski. Tą mam i tą mam. Ale wolę tą. Możecie napisać też w komentarzach, czy, bo ja włączę komentarze, czy będzie jasne, czy podoba wam się mój skin. Wydałem na niego około 450, 90, coś takiego Rebex. No może równo 500. I możecie wysłać dla mnie do banku peciski różne. No, mój nick to Sus Amogus 3334. Naprawdę możecie wysłać jakieś peciski. Naprawdę. Bardzo byłoby mi miło. A do znaj dodaję na przykład za bycie na moim kanale, pisanie mi komentarzy. Za to dodam do znaj, mój nick znaj to Sus Amogus 3334. Nie Among Us, tylko Amogus. A M O G U S. To tutaj, zaraz, czekajcie, wam pokażę w banku, jeszcze tylko wezmę go szybkiego hoverboarda szybszego, żeby szybciej wam podjechać. Dobra, boom. To jest mój nick ogólnie. Tu macie nick. Dokładnie to. No, tutaj macie nick. Tu. Więc no, ja ogólnie daję dla ludzi różne jakieś pociski typu exclusive. Exclusive dostaje się, że nie wiem, jakieś powiedzmy robienie ciekawych rzeczy Na przykład, nie wiem, robienie jakichś filmików na swój kanał, z mojego kanału, nie wiem, typu coś, nie wiem, typu coś takiego. Czekajcie, bo tutaj też szumkiem jest, a, nie jeszcze nic. Dobra, i ogólnie jutro wlecą dwa filmiki. Będzie mój awatar, na którym dostanę Robuxy, a Robuxy nie wiem, kiedy ogólnie dostanę, ale na pewno dostanę, to wiem na moje urodziny. No i będzie jutro też odcinek z Hardcore Pet Simulatora, a jak wbijecie pod tym odcineczkiem 10 łapek w górę, to nagram odcinek z Don't Press the Button. To jest bardzo fajna gra. Może a nie, jebane. Więc bardzo fajnie. A my bez zbędnego przedłużania może zaczynamy trade robić, bo tak cały odcinek tak stoję, stoję, nic nie robię. A tu trzeba trade robić. Ktoś mi wysłał trade. Alo. To... O, ty patrz! Angel karty. Że exclusive. Chcesz? Ej, ty! Co jest? Ej, W czy L? W. Moim zdaniem W. Nie, naprawdę W. A duże W. I co jest W za wygrane? Ja nigdy tak petów nie miałam. Nigdy w życiu. Co mi tam wysłał trade'a? Nie, typy ten sam. Patrz, okej. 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 Sleeping. Nice. Są duże, są małe. Dobra. 50 milionów to fajnie, bo ja ogólnie zarabiam 100 milionów. Możecie mi dawać propozycje na filmy w komentarzach. I typy. No come on, come on, typy, come on, come on. O, dobra już. Komu damy? Damy od tego. Pociska tego. 50, nie, myślałem, że za 50 milionów, bo pisał ogólnie na czacie, że 50 milionów za coś, za one pack, więc... How much games me for Dobra, nieważne. Łapka w górę, czas sobie z dzwonkiem, komentarz. Zresztą przecież to sobie naprawdę po sobie, bo dużo mi to daje. Dobra. Walue 2 trylion. No na pewno. No. For kompot. Kompot on chce dać komuś za huge? Nie, typy, nie, nie, nie. Co my tu ciekawego mamy? Lubię placki, o nie. Kolaczyk nie chciał trade'a. Z tym, co ma huge, też nie chce tradeować. Chociaż jebany. Jak? O, siema. Bum, bum. Potem mam? A, dobra, nie chcę. Dobra, czyli to są wszyscy, którzy mają huge, więc... A nie, jeszcze tutaj macie huge. BGS, ale on to pewnie nie będzie. B. Jak dostanę od niego nie, jakbym od kogoś dostał huge'a, czekaj, jakbym dostał od kogoś huge'a, to robię, nie wiem, wezmę z tego. Dobra, mam. Duży jest mały jestem. No dobra, nikt już nie ma huge'a, ale ma ekskluzywy. Kang. King. King PR. Zrobimy tylko trade z tym i już kończymy odcinek.
Patrz, lubię placki, to jest, a nie lubię placki. Co ty dajesz? Ale to nie chcę, no jak. To też robię, to robię. HCP. Dobra. A, robię drugiego trade'a. Kopy w ogóle, jaki skin w ogóle. Dobra, więc dzięki za oglądanie. Czekaj, to jest tylko przejdę na normalny świat. Bo z 15 minut ten film trwa. Wow. Dość mocno. Mocno poszło, mocno, mocno. Ale <laughs> szczerze, bo ten film trwa. Bo ja na początku mówiłem, chyba na początku mówiłem. Czekajcie. Bo na początku mówiłem ogólnie, że będzie trwał ten film jakieś 12-11 minut, a trwa już ponad 15, więc I like place. Dobra, więc jeszcze szybko wam samouczką. Mam jakąś taką. <laughs> Nie, to jest giga. Nie wiem, na przykład dajmy to. O. Więc dzięki wam, widzowie, za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, pamiętajcie, o ile da się, bo nie wiem, bo mam przeznaczone dla dzieci, więc to może być dla dorosłych i tyle. A więc dzięki wam za oglądanie. Naprawdę możecie zostawić dużo lajków, 10 lajków to jest, że gram w Don't Press the Button. Na 20, na 30 subskrypcji robię mocny specjał, bo będzie to albo live, albo jakiś taki odcinek 20-minutowy, tak jak na przykład jak ten, tylko będzie na przykład z hardcore mode'a, z jakiejś innej gry, może z Brawla, albo będę wbijał Dynamike 2000 pucharków w Brawl Starsie. A więc co? Dzięki wam za oglądanie. No i myślę, że film wam się spodobał. Dzięki za oglądanie. Siema, cześć, no i pa.